Cześć wszystkim, to ja, Wiktoria. I zrobiłem ten ekstra film tak z nudów i bo mnie jeszcze poprosiła moja najlepsza koleżanka z Reala, czy mam zrobić jeszcze taki filmik. To ja powiedziałam, no okej. Okej, warte mal, nie wiem. Okej, dobrze. Ona jest... I ona jest złodziejką. Ta, co mi ukradła to konto, to jest... Czekajcie, pokażę wam. Bo to naprawdę już nie idzie. To konto się nazywa, czekajcie, czekajcie, jak się to konto, ono się nazywa Six 7 4. No właśnie, to ona jest złodziejką, ona mi ukradła te keyword 1, 2, 3, małpa, małpa. Proszę ją zgłosić za kłamstwa, bo ona bardzo dużo ocyganiła mnie. <sighs> Naprawdę. Ale ja nie lubię, jak ktoś coś kradnie konto, bo wiecie, to jest normalna gra dla dzieci. Tu gram też takie dzieci, takie o wiele młodsze niż my. No to musimy też mieć szacunek, a nie zawsze kradną. Przecież połowa osób już zostało ukradzione, bo dzieci ukradną konto. I jeśli ukradną bardzo często VIPy stan rok, to żebyś miał VIP. Przecież ja mam tylko na miesiąc, ja jakoś się trzymam. No dobra, to wszystko na dziś. Myślę, że wam się podoba. I jeśli dzisiaj jeszcze wyślę jakiś nowy filmik. No to na wszystko na teraz to pa.